Ucieka nam pojazd B M W srebrne. E, Nie zatrzymał się do kontroli. E, Zjechaliśmy z trasy koordynowanej dwunastka. Wracamy, jedziemy na Wolanów. Kieruję się na Wolanów.
Uciekał, bo nie miał prawa jazdy, policjanci ścigali B M W. W piątek drugiego czerwca około godziny dwudziestej w Wolanowie policjanci radomskiej drogówki pełniący służbę koordynowaną na Krajowej dwunastce zauważyli B M W, którego tablice rejestracyjne odpowiadały tym, które policjanci otrzymali na odprawie do służby.
Kieruję się na Wolanów. Tutaj minęliśmy to rondo na S G. Kieruję się na Wolanów.
Z uzyskanej anonimowej informacji wynikało, że tym pojazdem może kierować mężczyzna, który nie ma do tego uprawnień. Policjanci za pomocą sygnałów świetlnych i dźwiękowych wydali polecenie do zatrzymania się kierującemu.
Wysiadaj, wysiadaj.
Ten jednak zaczął uciekać.
Wysiadaj.
Zjechał z krajowej dwunastki w boczne drogi, myśląc, że zgubi patrol.
Kładź się na ziemię. Kładź się na ziemię. Ręce do tyłu.
Mundurowi nie odpuścili i podjęli pościg, jednocześnie prosząc o wsparcie inne załogi. Po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów przez okoliczne miejscowości funkcjonariusze zatrzymali kierującego, którym okazał się dwudziestotrzylatek. W pojeździe podróżowało jeszcze dwóch pasażerów. Po sprawdzeniu w policyjnych systemach potwierdziła się informacja, że kierujący B M W nie ma uprawnień do kierowania pojazdami i to było powodem
Zatrzymaliśmy go tutaj numer czternaście.
No i tam panowie narobili imprezy.
jego ucieczki. Teraz mężczyzna odpowie za swoje postępowanie przed sądem.
Na wsi. Jest wszystko w porządku, pan przejdzie prawa jazdy.